Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem zakupowym. Zrobiłem takie małe zakupy w sklepie Zielone Koty i tak pomyślałem, że podzielę się z Wami, co udało mi się upolować lub co chciałem sobie kupić właśnie w tym sklepie. Tu jest paczuszka, ja ją odłożę na bok, żeby Wam tutaj zbytnio zamieszania w kadrze nie robić, więc będę po, po kolei wy, wyjmował co to, co się znajduje tutaj w tej, tej paczuszce. Przede wszystkim y, są to y, gratisiki. Y, I tutaj w tych gratisikach zaraz sobie otworzymy i zobaczymy, co tu się znajduje. Jest y, sznureczek, taki troszkę jakby złoty, jakby taki miedziany kolor. Fajny, do jakichś projektów na pewno się przyda. Tu są takie y, ćwieki ozdobne do wykorzystania, na przykład te do środków na kwiaty, do jakichś projektów na pewno się przydadzą. Dwie naklejeczki i tutaj do wycięcia czy jakieś listki, czy do nawet jakiś pasek do wykorzystania do, do karteczki. To jest Craft O'Clock. I tutaj to chyba jest, nie wiem skąd, Mintaj, albo nie, jak nie, to mnie poprawcie. I to na pewno jest z Craft, z Craft O'Clock. To są gratisiki. Na pewno też sobie zamówiłem wstążeczki te cieniutkie, bo mi się kończą. Złota, srebrna, złota, biała i, yy, i różowa. Także yy, zamówiłem sobie takie wstążeczki. To, co udało mi się upolować, to kwiaty od Ewy Argalskiej. To są takie kwiaty przepiękne. To są kwiaty materiałowe. Ja bardzo rzadko pracuję z, taki, z takimi kwiatami na, w swoich projektach, ale widząc je w sklepie nie mogłem sobie odmówić. Taki zestaw kosztuje około dwadzieścia dziewięć chyba dziewięćdziesiąt. Tu jest chyba dziesięć kwiatuszków w środku, także wychodzi średnio około, około trzech złotych za, za jedynego kwiatuszka. Tam są jeszcze pod spodem kwiatuszki. Takie sobie wziąłem niebieskie. W takich, tu są i białe, i takie błękitne, i takie bardziej niebieskie. Tutaj są takie bardziej jeszcze niebies-, niebieskie, bez białych.
Przepiękne są te kwiaty. I wziąłem sobie jeszcze, wziąłem sobie jeszcze takie różowe. Były jeszcze róże, ale róże niestety były już niedostępne. Mam nadzieję, że pojawią się w sklepie, żeby sobie dokupić, bo taka fajna inna alternatywa do tych kwiatów papierowych i do kwiatów z foamiranu. Taki kwiat też można spokojnie, spokojnie zamieścić. Ja jestem bardzo zadowolony i yy, znaczy wizualnie zadowolony, bo są kwiatuszki bardzo dokładnie wykonane. Yy, z tego, co tutaj yy, widać. <clears throat> Te kwiaty na pewno Asia Szulik na swoim kanale bardziej yy, obficiej prezentowała, więc tam na pewno możecie bardziej zobaczyć. Także to na pewno. Yy, oczywiście do jakichś projektów dekupażowych kupiłem sobie, yy, nie chcę Wam tutaj szeleścić za bardzo. Nawet nie wiem, gdzie to zacząć otwierać, żeby o, tu jest. <clears throat> To jest y, lazur. To jest, ona ma konsystencję taką podobną do, to tak mówię dla osób, które by chciały malować coś drewnianego czy coś. To ma podobne działanie jak do bejcy. Z tym, że farba lazurowa różni się od bejcy tym, że bejcą trzeba bardzo się pilnować, bardzo równomiernie rozprowadzać tą bejcę, żeby nam nie powstały zacieki, bo później ciężko jest na przykład drugą warstwą to przykryć. Tutaj przy takiej farbie lazurowej ona daje bardzo, bo bardzo y, podobny efekt do bejcy, ponieważ nam zostaje taki y, wzór naturalny, y, wzór drewna, wszystkie te słoje, to jest wszystko dalej widoczne, y, wygląda tak jakby obejcowane, z tym, że y, jeżeli Wam się zrobi jakiś zaciek, jeżeli to zamalujecie, to Wam już wszystko elegancko pokrywa, także ja jestem bardziej, bardzo zadowolony i chyba bardziej niż od bejcy polecam właśnie te farby lazurowe. I tutaj mam też, zamówiłem sobie papiery ryżowe, to dla osób, które coś tam działają z dekupażu, chociaż w scrapbookingu też można coś podziałać. Ja sobie zamówiłem dwa takie, taką kobietę, bo muszę też przygotować szkatułkę na biżuterię, więc z taką panią. I tutaj też jest takie, też można spokojnie, czy, czy w ten sposób, czy tylko to wykorzystać. Mi się to bardzo spodobało, więc sobie to wykorzysta-, kup-, zakupiłem. I też bardzo dużo osób pytało mnie o, o wskazówki do, do zamykania, bo ostatnio w swoich albumach zamykania na przykład klapek czy jakichś różnych elementów w albumie robię przy użyciu właśnie tych, tych wskazóweczek i dużo osób właśnie w komentarzach pod filmikami pyta, mi, pyta mnie, gdzie, gdzie kupuję. Ja właśnie kupuję je w, zie-, w Zielonych Kotach, są na pewno dostępne na AliExpress, ale Jakoś jak zobaczyłem, że są w Zielonych Kotach, stwierdziłem, że sobie kupię. One są pakowane po dziesięć sztuk, więc ja sobie już taką większą ilość zamówiłem. Dwa rodzaje. Tutaj jest jeden taki, nie wiem, czy to będziecie widzieć. Może mi się uda otworzyć i zobaczymy, że jeden rodzaj, nie wiem, czy to będziecie widzieć, jest z takim yy, yy, dzióbkiem, takie bardziej do szpica, zakończenie tego. A drugie jest yy, bardzo podobny kształt, z tym, że yy, nie jest już takie zakończenie w kształcie takiego yy, dzióbka, tylko jest takie bardziej, yy, bardziej zaokrąglone. I, i właśnie to sobie <clears throat> dokupiłem. Oraz zaopatrzyłem się jeszcze w papiery. To są już papiery świąteczne. To są kolekcje z Paper Heaven, białe jak śnieg. Mam dużą kolekcję, którą sobie zamówiłem w zeszłym roku. O ile to jest, nie wiem, nie chcę, nie chce mi się teraz szukać, ale podejrzewam, że to są dodatki, podejrzewam, to są na pewno dodatki do wycięcia, ale podejrzewam, że to są dodatki właśnie do tej kolekcji dużej. Ja sobie w zeszłym roku chyba coś takiego zamówiłem, z tym, że nie miałem okazji wykorzystać, więc na te święta będą, będzie idealnie. Mam dużo pozostałości właśnie z papierów świątecznych z poprzednich lat, więc też chciałbym tamte papiery dokończyć, skończyć wykorzystywać. Ale oczywiście musi się też coś nowego pojawić, więc tak sobie tutaj zamówiłem. <clears throat> Może ja otworzę i sobie tak przelecimy szybciutko. Przepiękne choineczki, dzwoneczki, gałązki, poinsencje już takie do wycięcia fajne, gwiazdki, kokardki. Tutaj też jest ostro, ostrokrzew chyba, gałązki, koniki, laski cukrowe, takie świąteczne, utrzymane w takiej y, kolorystyka zielona ze względu na te zielone gałązki. I są też y, bombeczki y, szare, białe, y, imitujące złote świeczki. No przepiękne, tu są takie kompozycje z szyszek. I tutaj na okładce są jeszcze takie, takie wianuszki.
Na pewno jakieś prace z tego powstaną. Zresztą już chciałem się przygotować pomalutku, bo już Asia na sw-, Szulik na swoim kanale ogłasza y, Scrapmas, więc y, chciałbym też, y, na, o ile ja sobie mogę zaplanować, o ile mi pozwoli czas i możliwości, chciałbym też wziąć udział i y, brać udział w tej, w tej zabawie, którą organizuje Asia na, na swoim kanale, więc już też jakieś takie papierki, takie materiały świąteczne też, też są jak najbardziej potrzebne, więc trzeba się pomalutku zaopatrywać. I tutaj też jest też z kolekcji Paper Heaven świąteczna girlanda. I tutaj też są takie, też sobie przelecimy. Tutaj są y, takie gałązki y, delikatne, można powycinać. Tutaj już się zaczynają y, kolorowe. Te są bardziej takie jakby <clears throat> y, rysowane odręcznie i, i malowane tak jakby akwarelą, takie, czy jakąś farbką, no też przepiękne. Tutaj są takie, tu jest bardziej taka y, kwiatowo-listna ta kolekcja. Tu są jeszcze jakieś gałązki, tu już tak bombek, czy takich typowo świątecznych y, kwiaty, ale takie, takie mm, motywy też mogą się idealnie wpisać w temat y, świąteczny. A tutaj sobie zamówiłem właśnie do tych y, elementów do wycinania, y, zamówiłem sobie papierki, świąteczna girlanda i też sobie otworzymy szybciutko i sobie je obejrzymy, zobaczymy, co tutaj, co tutaj się prezentuje. Tutaj z tyłu jest, są kropeczki i śnieżynki na takim beżowym tle. Tutaj jest jakaś kompozycja gałązka i to jest po trzy sztuki. Tutaj też jest taka, tutaj jest czyste, tutaj są narożniki, też piękne kompozycje świąteczne. Tutaj tak samo, tutaj są jakieś jeszcze literki, napisy, tutaj są paseczki. Tutaj też takie jakby postarzone y, jakieś pęknięcia. Tutaj też pęknięcia, tylko że jest takie beżowe. To właśnie taka bardziej y, beżowa. Tutaj też są płateczki śniegu <clears throat> na jakieś tło. Przepięknie. I tutaj, o, widzicie, wystarczy wziąć te dwa arkusze tu i tu. Tutaj zrobić rameczkę. Tutaj już jest jak najbardziej karteczka yy, zrobiona, już są papierki yy, dobrane. Tutaj są jakieś napisy na beżowym tle. Tutaj są jakieś kompozycje, też wstaweczki, jakieś napisy.
O, tutaj się dzieje, tutaj jest takie tło kwiatowe, tutaj jest beżyk, czy to jakaś taka zgniła zieleń, takie coś tu wpada. I tu też przepiękna kompozycja przez całe. Tutaj też nie, nie trzeba nic, tylko ewentualnie wyciąć, jak jakąś zrobić jakąś y, kartkę do koperty, czy wykorzystać tą stronę jako tło, tutaj y, zrobić panel górny, tutaj przez środek ten wziąć jakiś tekturkowy napis, czy spryskać shimmerem, żeby się błyszczał, y, czy, czy wyembosować przeźroczystym, czy na biało i wesołych świąt. I też y, świetna, świetna karteczka może jak najbardziej powstać. I tutaj też są wianuszki do wycięcia. Mam nadzieję, że coś uda mi się fajnego stworzyć z tych papierków. Mam nadzieję, że uda mi się jakiś też tutorial świąteczny nagrać, ale to jeszcze do tego chwilkę. Także tak by się prezentowały te moje zakupy. Mam nadzieję, że może coś tutaj podpadnie. Niewielkie te zakupy, bo akurat tak nie, nie chciałem, nie, nie miałem jakiejś takiej potrzeby zbytniej. Najbardziej mi zależało na tych wstążeczkach i na tych zamknięciach wskazówkowych, a przy okazji właśnie wpadły mi też w oko te przepiękne kwiaty, więc sobie też domówiłem. Także chyba tyle z mojej strony. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie filmiku, za poświęcony czas. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, wciśnięcie przycisku subskrybuj, dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami pojawiającymi się u mnie na kanale. Zapraszam Was na mojego Instagrama oraz Facebooka, tam też regularnie wrzucam swoje projekty, także zapraszam Was bardzo do, żeby wpaść, pooglądać, poinspirować się. To jest wszystko dla Was robione, <clears throat> żeby się nawzajem inspirować. Tyle mojej gadaniny. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!